No cześć, witajcie. Mamy ostatni dzień stycznia. Jest piękna niedziela. Z tego powodu stwierdziłem, że w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie zimowy przegląd mojego sadu. Zobaczymy, jak te drzewka zimują. Czy nie podgryzają je jakieś sarny, zające. No jak się w ogóle na ogół mają. Pokażę wam też drzewka, które nie widzieliście w poprzednich filmikach, które są nowe. Znaczy nowe, one są posadzone były tak na jesień. Jeszcze nie były ani razu przycinane, więc na wiosnę będę miał troszkę roboty. No a tu zaczynamy po kolei. Mamy tu ogrodzoną jabłoneczkę. Bardzo ładnie wygląda. Jest u mnie drugi rok. Jak widzimy, jest dobrze zabezpieczona przeciwko sarnom i zającom. Nie muszę się o to martwić. No widzimy, bielenie już zeszło prawie całkowicie z pnia. Będę musiał ponowić to bielenie na wiosnę. Zakupiłem sobie już preparat do tego, pięciolitrowy, więc powinien mi starczyć na cały sad. Idziemy sobie dalej. Tutaj mamy śliwkę. Tak samo w tamtym okresie sadzoną. Też drugi chyba rok u mnie jest. Też ładnie ogrodzona. No widzimy, ma spore przyrosty, które trzeba będzie obciąć. Tak zwane wilki. No też bielenie widzimy prawie całkowicie też zeszło z niej. No ale to będziemy martwić się na wiosnę o bielenie tego. Ok, idziemy jeszcze do jednego drzewka tak samo sadzonego w tym samym okresie. Mamy tutaj gruszkę z jednym takim pnąc-, pnączem głównym. Widać, że to jest podwójnie ogrodzona. Siatka dokładana na jesień. No i tutaj taka mała siateczka. Też również widzi-, widzimy, dobrze się ma. Nie podgryziona nigdzie. No jak na razie tej zimy nie było jeszcze saren u mnie tutaj, ani zajęcy, więc nie mam żadnych drzewek uszkodzonych. No tutaj mamy jabłonkę już starszą. To były moje pierwsze drzewa sadzone. Też ogrodzona do metr dwadzieścia chyba wysokości. No i też widzimy, się ma bardzo dobrze.
Tutaj mamy dwa młode takie krzewy leszczyny, drzewa, tylko starszą. Są to samosiejki, ja ich nie sadziłem, no ale powycinałem takie stare pędy i na razie tu zostawię. Zobaczymy, może innym czasem, jak będą przeszkadzać, się je usunie, ale na razie mogą tutaj być. Tutaj mamy też śliwkę, jedną z pierwszych sadzonych. Z pięć lat będzie pewnie miała. Tak samo tamta jabłonka, co przed chwilą widzieliśmy, już pierwszy raz owocowała w tamtym roku. Miała jedno jabłko. A ta śliwka już wiele razy owocowała, parę lat. Tu widzimy jedną uschniętą. No fajne owoce ma, sporawe. Mam nadzieję, że w następnym roku też zaowocuje. No tu widzimy stare drzewa. Kogutka. Jest on taki karłowaty, więc dużo nie słodzi. No ale z tą lipą myślę, że będzie problem później. Gdyż zasłoni mi połowę sadu, jak urośnie. Dlatego będę pewnie musiał ją wyciąć w późniejszym etapie. No ale na razie niech sobie rośnie. Dużo pszczół na niej. Na niej siedzi zawsze, to więc dlatego ją zostawię sobie na razie w spokoju. Tutaj mamy porzeczki czarne. Jedna czarki. Tu agresty. Przejdziemy sobie tą stroną najpierw, zobaczymy tak z grubsza. Tu mamy dwa agresty sadzone w tamtym filmiku, co widzieliśmy go u mnie na kanale. Przyjęły się bardzo dobrze. Żadne nie obumarły i dobrze się mają. Tu mamy węgierkę też późno, późno sadzoną na jesień chyba tamtego roku. No i widzimy, ani razu jeszcze nie była u mnie przycinana. Więc na wiosnę czeka ją przycinka delikatna. Tutaj mamy rzecz jasna porzeczki czarne. Widzimy. Też dobrze się mają. Kogucika, agrest. Tu mamy śliwkę do wycięcia, bo to jest dzik typowy, to nawet jej nie pokazuję wam. I tu mamy jeszcze tego agresta ostatniego, którego sadziliśmy. I widzieliście to na moim filmiku. Tu też dzik do wycięcia typowy. Tu mamy wiśnię. Ładnie ogrodzoną. Też zbielenie całkowicie zeszło. Ale widzimy, nic jej nie podjada. Dobrze się trzyma na razie. Tu mamy kolejną wiśnię.
Tu mamy kolejną, to już trzecia w tym rzędzie. Ładnie się przyjęły. Tutaj są wiśnie pandy. W tamtym kwitły roku już, ale jeszcze nie owocowały. No za mało jest. Tu mamy porzeczkę czerwoną, cztery krzaki. I tu mamy czeresienkę. No jakaś taka bardzo marna jest. Na samym takim winklu tego sadu jest i co chwilę coś jej się dzieje. Coś uszkodzone to tu, to tu. Ona już ma parę lat, a bardzo malutka jest. Tutaj mamy, jak widzicie, najstarsze drzewo w tym sadzie. Czeresienkę do wycięcia. Ale jeszcze owocuje, więc póki nie mamy czym ją zastąpić, to na razie zostaje, zostawiamy ją w spokoju. Tu mamy czereśnię. No tej czereśni na pewno nie widzieliście na tamtych filmikach. Jest to nowa czereśnia sadzona. Dokładnie nie wiem jaka odmiana, mam to gdzieś zapisane, ale już w tym momencie nie pamiętam. Ogrodzona ładnie, nawet bielona nie była. Nie zdążyłem. A, pójdziemy sobie tak. Tutaj jeszcze mamy brzoskwinkę. Ją nie grodziłem, już mi siatki brakło na grodzenie tej brzoskwini. No ale jak widzimy, była bielona. Nic jej na razie nie podgryza, więc jest spokojnie. Tutaj mamy, z tego co pamiętam, jabłonkę papierówkę. Też jak widzimy jeszcze nie była przycinana u mnie. Na wiosnę ją przytniemy. Tutaj widzimy drzewa wyciągane z lasu. Specjalnie sobie zagrodziłem tutaj, jak widzimy, takimi kołkami, żeby sadu mi nie pouszkadzały, jak ciągnikiem się będzie ciągło. Tutaj mamy czeresienkę ogrodzoną do wysokości metra przeciwko zającom. Sarna by sobie pewnie z tym poradziła, no ale jak widzimy, ma się bardzo dobrze. Tu mamy też jedną z nowych. Nie, nie, to już jest starsza czereśnia. Na niej widzimy jeszcze sporo, sporo bielenia, to nie musiała być do końca tak ogradzana, no ale miałem siatkę, to ogradzałem wszystko co było. Widzimy kolejną czereśnię. Tu widzimy jeszcze jedną czereśnienkę.
I tu mamy jeszcze kolejne trzy czereśnie. Są to czereśnie różnych gatunków. Różnych gatunków. Starałem się kupować po dwie sztuki z każdego gatunku, tak żeby były my raczej owocowały o różnych okresach. Nie w, jed-, w jednej porze wszystkie owocowały, a później spokój. Tu mamy niestety uschniętą wiśnię. Będę musiał się jej pozbyć na wiosnę. No tutaj widzimy orzecha. On jest planowany do wykopania stąd i przesadzenia gdzie indziej. Nie może on rosnąć w tym miejscu, ponieważ będzie mi słonił strasznie te czereśnie, jak wyrośnie większy. Tu mamy śliwkę. Też to jest nowa, jej nie widzieliście. Widzimy, jakie ma przyrosty pędy te. Wszystkie do usunięcia. Jeszcze jej nie przycinałem. Na jesień sadzona. Tutaj mamy najstarsze z sadzonych drzewek, takich kupnych, a mianowicie gruszę. Już w tym roku ładnie dała owoców. Dobre, słodkie gruszki, twarde. Taka późna jesień. A tu mamy drugą, tą samą śliwę sadzoną z tymi długimi odrostami. Też do skrócenia na jesień. Na jesień, na wiosnę, przepraszam. Tu mamy stare śliwki. Wszystkie do usunięcia. Dlatego w tym miejscu są posadzone kolejne śliweczki. Jedna śliweczka. Też moja pierwsza. Jest z pierwszych sadzona. I tu druga. No widzimy, pięknie się rozrosły. Fajne mają pędy dookoła. Grube już kawał to jest, można powiedzieć, drzewka. Też zabezpieczone, bo szkoda by ich było przeciw sarnom. Ta też bardzo ładnie sobie tutaj radzi. No co tu widzimy jeszcze? Tutaj mamy jabłoneczkę. Ona, z tego co pamiętam, to ma dwa rodzaje. Szczypna jakaś jabłek. Jedno są takie białe, takie dzi- dzikie można powiedzieć, a drugie są takie fajne, słodkie, czerwone. Też na razie sobie tu rośnie, nie przeszkadza mi. Co tu jeszcze widzimy? Tu widzimy śliweczkę. Jeszcze z niej owoców nie miałem, a już mam kilka lat. Nie wiem dokładnie, jakie to są śliwki.
No ale nie, niestety nie owocuje jeszcze. To kwitnąć kwitnie, ale owoców z tego nie ma. Tu mamy ostatnią z wiśni. Zatem w moim sadzie są cztery na chwilę obecną wiśnie. Ona swego czasu, jak widzimy tutaj, była strasznie poharatana przez sarnę. Zamalowałem to, ogrodziłem. No i w tamtym roku już jakoś dawała sobie radę, miała nawet owoce. Na moje nieszczęście są to jakieś drobne chyba wiśnie. No chyba, że dlatego, że była słaba, owoce były takie małe. Nie były to wielkie owoce. No ale, no ale nie będziemy narzekać, jak są to są. Tu widzimy jabłoneczkę. Też z niej jeszcze nie miałem żadnych owoców. Niestety kwiatki były, owoców nie było. Stare czereśnie. Jedna i tu druga. Na razie one pozostaną u mnie w sadzie jeszcze. Dopóki te młode nie podrosną, bo tak to nie miałbym w ogóle owoców w lecie czereśniowych, a tak to te jeszcze kwitną. Kwitną i owocują bardzo dobrze. Co tu widzimy jeszcze? Tu mamy kolejną śliwkę do, do wycięcia w późniejszym etapie, jak podrosną te właśnie małe podrostki. Tu jest kolejna śliweczka. Te śliwki większe już w większości owocują. Z każdej już miałem owoce. To już wiem, jakie są. Mam w swoim sadzie, to chyba jest tamta przedostatnia, znaczy ta druga. Mają ma te białe, takie fajne, okrągłe śliwki. Bardzo mi to pasuje. Tutaj mamy jeszcze ostatnią z tych najmłodszych śliwek sadzonych, której nie, których nie widzieliście. A wam teraz ją pokazuję. Na jesień nie było kiedy nagrywać, a też, a też nie było czym nagrywać, nawet nie chciałem jakiś robić z komórki znowu filmików słabej jakości. Na wiosnę trzeba będzie je przyciąć, pomalować od nowa. Zdejmę siatki, będzie, będzie wtedy aktualizacja tego sadu. Zobaczycie sobie, jak to wygląda. Jak to wygląda, jak fajnie zazieleniają się, jak mają liście. Wtedy też zobaczymy, które uschły. Mam nadzieję, że żadne z tych małych, bo wszystkie wyglądają na bardzo zdrowe. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Ok. To by było na razie tyle z tego górnego sadu. Pokażę wam jeszcze taki urywek z dolnego. Nie ma tam za dużo drzewek.
Skupiłem się bardziej na tej połówce sadu. No ale to, co mi się uda nakręcić, to wam jeszcze za chwilę wrzucę. Okej, no to widzimy się za chwilkę. Okej, jesteśmy już w tym dolnym sadzie, dolnej połówce można powiedzieć, którego w dużej mierze słoni ten orzech, dlatego odpuściłem sobie ten sad. Nie sadzę za dużo, bo ten orzech na razie jest nie do wycięcia, bo dobrze owocuje i fajne ma, fajne ma orzechy, a orzechy też bardzo lubię, więc na razie dajemy spokój mu. Mamy tu taką jabłonkę, widzicie, dużych rozmiarów. Najstarszy chyba też sadzę na razie z tą gruszką drzewo. Dużo pędów, dużo do wycięcia. Dużo węgierek. Widzimy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, cztery sztuki. Dwie brzoskwinie, z czego ta jest jeszcze żywa, a ta już uschła do wycięcia. Śliwę, która ma zawsze dużo owoców. Jest jedno z najlepszych drzew w tym sadzie owocujących. Często gałęzie się jej tak uginają, że trzeba oczepywać te śliwy, bo szkoda, żeby się połamały. Tutaj mamy śliweczkę też, która jeszcze nie owocuje. Tutaj też mamy jedną śliweczkę. Też nową, jej nie widzieliście chyba. No i tutaj gruszkę ostatnią, też jej nie widzieliście. Nowa w tym sadzie. Czeka na przycięcie. No i to by było na tyle w tym filmiku. Na wiosnę zrobimy aktualizację i wtedy zobaczymy. Zobaczymy, zobaczycie, jak wygląda ten sad w pełnej krasie. Jak będzie kwitło wszystko, jak będzie wszystko fajnie pomalowane, pobielone drzewka, bez siatek. Uwierzcie mi, naprawdę dużo lepiej to wygląda. No i w tym momencie będę się z wami żegnał. No to by było na tyle. Na razie. Hej.